Rozdział 124. Poland Trip 5. Kierunek Bieszczady. O 10 dnia 4 października skończyła się dokupiona doba w Metalowcu. Tyle, że o tej porze już od jakichś 3 godzin nie było mnie już w pokoju 817, który zajmowałem przez ostatnie 3 dni. Tuż po 7 rano zostawiłem na recepcji klucz do pokoju i razem ze swoim bagażem wybrałem się w stronę dworca PKS w Stalowej, by o 7:30 odjechać Marcelem do Rzeszowa, a potem kolejnym, troszkę opóźnionym Marcelem dalej do Sanoka. Tam trzeba było wrócić się jakieś 100 metrów z dworca PKS na jakiś przystanek autobusowy, z którego też troszkę po czasie ruszyłem w ostatnią część podróży do miejsca docelowego, czyli Ustrzyk Górnych. O ile kawałek trasy ze Stalowej do Sanoka był mniej więcej równy, o tyle za Sanokiem zaczęły się widoczki i serpentyny charakterystyczne dla terenów górskich. Ma to swój urok, ale pewnie wymaga więcej umiejętności od tamtejszych kierowców, ale ponieważ nie mam prawka, to kwestie techniczne sobie daruję. Grunt, że wiedzą to miejscowi kierowcy. Z pomocą jednego z nich, może nie miejscowego, bo autobus jechał tam z Krakowa, ale zapewne doświadczonego w kursowaniu po górkach i serpentynach, koło 15 wysiadłem na przystanku w Ustrzykach Górnych. Dwie restauracje, sklep wiejski, droga główna nazywana Wielką Pętlą Bieszczadzką i jedna, która od niej odchodzi, później się jeszcze rozgałęziając, poza tym kilkanaście stoisk z gadżetami bieszczadzkimi, mapami, przewodnikami, magnesami i całą masą innych dupereli. Oto cały obraz wioski Ustrzyki Górne. Nie pozostało więc nic innego, jak odpalić mapę wujka Google'a i zobaczyć, gdzie tym razem jest moja miejscówka. Okazało się, że była może ze 400 metrów ode mnie, ale idąc drogą asfaltową zrobiłem prawie kilometr. Piętrowy dom, w którym mieszka sobie właścicielka pokoi wynajmowanych turystom takim jak ja i, jak myślałem, gdzieś w tym domu pokój dla mnie. Jednak nic z tego. Za nim stoi sobie drugi budynek wyglądający, jakby kiedyś był stodołą albo czymś takim, ale przerobiony dla hajsu na bazę noclegową dla turystów. Kibelek, drugi połączony z łazienką, kuchnia, lodówka i 3 pokoje dla osób takich jak ja. Tyle na parterze, jak wyglądało piętro nie wiem, ale śmiem podejrzewać, że pewnie podobnie. Pokój, jaki mi się trafił, urządzony najprościej jak się tylko da. Dwa łóżka, szafa, stół w rogu, telewizor z dekoderem Polsatu w górnym rogu ekranu i dwa najprostsze na świecie taborety. Nawet o oparcie się właścicielka nie pokusiła. Za cały taki przybytek krzyknęła 8 dych za dobę, ale tu ją od razu troszkę sprowadziłem do pionu, przypominając jej, że podczas rezerwacji mówiła o cenie 70 zł za dobę i na tej cenie stanęło, chociaż i to jest co najmniej o połowę za dużo jak za zastany standard. Ale ponieważ zatrzymałem się tam aż na 2 doby, To niech jej będzie, dostała swoje 140 zł. Najprawdopodobniej pierwsze i ostatnie w życiu pieniądze, jakie ode mnie dostała. O ile nie wykluczam, że kiedyś się jeszcze w Bieszczadach pojawię, o tyle już raczej nie u niej, biorąc pod uwagę niewspółmierność standardu do ceny i nachylenie drogi prowadzącej na miejsce. Pomijam już pewną nierozgarniętość babki polegającej na tym, że jak dzwoniłem do niej dzień wcześniej, jeszcze ze Stalowej, to była wielce zdziwiona, że mam u niej rezerwację, której sobie pewnie nie zapisała zaraz po tym, jak tę rezerwację z nią ustalałem kilka tygodni wcześniej. Dobrze, że akurat miała wolne miejsce, bo pewnie doszedłby problem szukania na cito noclegu w Ustrzykach. No ale dobra, standard jaki jest, taki jest, nocleg wprawdzie byle jaki, ale ogarnięty. Można więc, a wręcz należy zejść sobie z powrotem do centrum wioski na zakupki w powiedzmy sobie szczerze dość średnio zaopatrzonym wiejskim spożywczaku, którego największym plusem było to, że w ogóle jakiś sklep tu jest. Przy okazji nabyło się drogą kupna, jakby to powiedział Ferduś Kiepski, magnes z Ustrzyk, gdyż od pewnego czasu włączyła mi się mania kupowania takich właśnie magnesów, a także kupowania na Allegro zaległych, czyli z miejsc, gdzie już kiedyś byłem, ale wtedy ich jeszcze nie zbierałem. Przy okazji obczaiłem sobie obie dostępne w Ustrzykach restauracje. Jedna swoim wyglądem trochę odpychała, widokiem wytartych cerat na stołach i pewnie stałych bywalców przy piwie, których słychać na pół wioski, oraz drugą o wiele porządniejszą z dwoma pomieszczeniami do spożywania tego, co się zamówiło, sensownym menu, wprawdzie zeszytego sznurkiem, ale za to było sobie co z tego menu wybrać. I tym razem tym moim wyborem stały się oczywiście ruskie. Tylko dla odmiany wziąłem sobie smażone zamiast gotowane. Po opłaceniu zamówienia oprócz paragonu dostałem takie elektroniczne ustrojstwo, które zaczęło świecić i wibrować, gdy moje ruskie były już gotowe do odbioru. Podane na talerzu drewnianym zamiast zwykłym porcelanowym, jak w pozostałej części Polski, chociaż może gdzieś w jakichś rodzinnych restauracjach gdzieś na Kaszubach może być podobnie. Jakbym kiedyś tam był, to wam opowiem, czy tak jest. Oprócz 10 sztuk smażonych ruskich, mały pojemniczek z sosem czosnkowym. W sumie chyba pierwszy raz dostałem sos w zestawie z pierogami, ale dobrze, że był to czosnkowy, a nie jakiś majonez albo coś pikantnego. Jako podwieczorek zamówiłem sobie jeszcze deser w postaci pucharka lodowego, czyli porcji lodów przykrytych bitą śmietaną. Resztę wieczoru spędziło się w pokoju przy laptopie i piwku kupionym jeszcze w Krakowie. W międzyczasie zrobiło się też reorganizację plecaka, w którym znalazły się rzeczy, które mogą przydać się turyście na szlaku, typu coś do picia. W moim przypadku oczywiście była to Pepsi, jakiś prowiant, jako że turysta przy okazji jest youtuberem, to kilka uchwytów, minutnik służący do robienia obrotowych timelapsów i powerbanki, które w górach mogą się przydać niezależnie od tego, czy ktoś jest youtuberem, czy nie. Ot choćby dwie dziewczyny, bohaterki pierwszego z odcinków z Archiwum X, które skończyły w górach w mało ciekawy sposób. Może nie wyłącznie dlatego, że nie miały ze sobą powerbanka, ale gdyby takowe miały, może ich los byłby chociaż trochę mniej beznadziejny. Jeśli wątek kogoś zaciekawił, cały film znajdzie się na kanale Kompulik89 w playliście z Archiwum X. Wracając jednak do mnie, ponieważ zrobił się już wieczór, należało ubrać sobie pościel, bo i tego właścicielce się nie chciało, i iść w kimę. Następnego dnia, a był to 5 października 2021, wyszedłem sobie na szlak ze spakowanym wczoraj ekwipunkiem i wyruszyłem na szlak w kierunku Krzemieńca, inaczej zwanego trójstykiem Polski, Ukrainy i Słowacji. Nie musiałem iść już asfaltem dookoła, gdyż wracając ze sklepu wyczaiłem kamienno-drewniane schodki na skróty. W kierunku na dół była to spoko opcja, ale pod górę już wymagała spalenia kilkudziesięciu, jak nie kilkuset kalorii. Dalej w kierunku głównego skrzyżowania z Wielką Pętlą Bieszczadzką i tą właśnie drogą 2800 metrów w lewo, po pokonaniu których kończył się lajtowy etap szlaku i na parkingu trzeba było wejść w górski etap szlaku. Szlaku, który szybko dał do zrozumienia, że wędrówka dalej w butach niewiele wyższych od Adidasów jest pomysłem co najmniej średnim, gdyż błotko, którym pokryta była pierwsza część szlaku, powodowało, że ślizgałem się na nim jak samochód w zimie na letnich oponach. Jak śpiewa Perfekt, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym. Niepokonanym, czyli w tym przypadku żywym i w jednym kawałku, a szlak był tutaj sceną, z której należy zejść, póki jest się w stanie z niej zejść. Stwierdziłem więc, że wprawdzie ten trójstyk był moim głównym celem przyjazdu tutaj, ale próba osiągnięcia celu w tym przypadku może nie być najlepszą decyzją, a w skrajnym przypadku mogłaby być ostatnią decyzją. Żeby więc nie kusić losu, stwierdziłem, że wdrożę w życie o wiele bezpieczniejszy, chociaż na pewno nie tańszy plan B. Plan, który zakładał powrót do Ustrzyk z buta i wycieczkę autobusową na zaporę w Solinie. Tak więc po zrobieniu sobie prawie 6-kilometrowego spacerku, trzeba przyznać, że jednego z dłuższych spacerków od czasów lat mniej więcej do roku 2008, kiedy to mając hajsu raczej mniej niż więcej, szkoda mi było dać wtedy jakieś 3 złote na bilet autobusowy MPK we Wrocku, więc uskuteczniałem spacerki typu Bielany, Dworzec PKS, co dawało jakieś 10 kilometrów. Ponieważ przy sobie miałem jakieś 6 dyszek, stwierdziłem, że może to być trochę mało, więc na wszelki wypadek skoczyłem sobie po stówkę do pokoju na skróty przez schodki, co jak pisałem wcześniej skończyło się utratą może nawet kilkuset kalorii, ale tych mam akurat pod dostatkiem, więc nie była to jakaś wielka strata. O 10 przyjechał autobus PKS Jarosław do Sanoka. Niestety nie miał on na trasie, więc wysiadło się w mieścinie Uherce Mineralnej i do Soliny dojechało się jakimś prywatnym, troszeczkę opóźnionym busem. Całe szczęście, że opóźnionym, bo zamiast 5 minut spędziłbym na przystanku w Uhercach dobrą godzinkę. Jakieś pół godziny później byłem w okolicy zapory na Solinie. Poszedłem sobie z przystanku w dół drogi, co jak się okazało było złym wyborem, bo jakieś 150 metrów w górę od przystanku zaczynały się stoiska z czym się tylko dało, a za nimi było wejście na zaporę. Jednak skoro poszedłem w dół, trzeba było potem wrócić z powrotem, ale za to pozyskało się kilka zdjęć, które potem pewnie się do czegoś przydadzą. Teraz jednak zwiedziłem sobie wjazd, chyba techniczny, do zapory, gdzie nie było nic poza słupami, pewnie wysokiego napięcia i jakimiś transformatorami, więc ulotniłem się stamtąd, zanim jakaś ochrona tego przybytku weźmie mnie za naśladowcę Bin Ladena czy kogoś takiego.
Jednak po tej stracie parunastu minut, które były efektem pójścia w dół zamiast w górę, w końcu trafiłem na parking, z którego było wejście na zaporę. I to o dziwo, jak niewiele rzeczy w tym kraju, darmowe. Doszedłem sobie mniej więcej do połowy zapory, robiąc zdjęcia trochę jak chiński paparazzi, po czym zacząłem powoli wracać w kierunku przystanku busa, mając plan trafić na ten sam autobus, którym wczoraj jechałem do Ustrzyk. Tyle, że wczoraj wsiadałem w Sanoku, dzisiaj przy Solinie. Różnica w cenie powalająca, całe 5 zł taniej. Na autobus przyszło mi zaczekać dobre 20 minut, ale ponieważ następny byłby za dobre 3 godziny, wolałem nie siedzieć na zaporze na styk. Zanim dojechałem do Ustrzyk, minęło dobre półtorej godziny, a ja co najmniej kilkanaście razy zaliczyłem większą bądź mniejszą serpentynkę. Po opuszczeniu pokładu pojazdu poszedłem sobie na obiadek, bo znając życie potem nie chciałoby mi się iść na niego specjalnie, a Ustrzyki Górne to nie Wrocław i tutaj nikt z gyrosem raczej nie przyjedzie. Tym razem zamówiłem sobie deskę piwosza, tak przynajmniej nazwane to było w menu, oraz, skoro jest to deska piwosza, browarka. Gdy elektroniczne ustrojstwo zaczęło świecić i wibrować, poszedłem sobie po odbiór zamówienia. Dostałem 100 gramów jakiejś kiełbasy smażonej, śląskiej albo jakiejś podobnej do niej, 150 gramów smażonych ziemniaków, coś jak chipsy, tylko około centymetrowej grubości oraz 100 gramów frytek. Pisząc to 2 tygodnie później mogłem pomylić proporcje, ale w każdym razie w skład tej deski piwosza wchodziły frytki, smażone ziemniaki i kiełbasa. Ostatni wieczór w Ustrzykach upłynął w dużej części przy vlogach Atora na YouTubie. Jest to facet w okolicach 40, który ma na tyle czasu, pasji, ochoty, ale przede wszystkim cierpliwości, żeby tłumaczyć z polskiego na nasze, co knują te śmierdzące nieroby z Wiejskiej i Nowogrodzkiej, jakie to nowe pseudoopłaty, będące tak naprawdę po prostu inaczej nazwanymi podatkami, czyhają na Polskę i Polaków w Nowym Wale. Jak coś, kanał nazywa się Wideoprezentacje. Gdy już moje zaległości, które powstały podczas ostatniego tygodnia, w którym szwendałem się po parkach rozrywki, piwokawiarniach czy innych sandomierzach związane z jego twórczością, zostały nadrobione, przyszedł czas na spakowanie laptopa i całej reszty bagażu oraz przygotowanie śmieci typu butelki po Pepsi, papierki po Seven Daysach czy puszki po piwku do osobnej papierowej torby, którą w tym celu wyłodziło się w restauracji podczas zamawiania obiadku, by rano przed odjazdem autobusu do Krakowa wpierdzielić całość do kosza na śmieci na przystanku. Cała reszta pozostałego urlopu to dojazd do Krakowa z przesiadką logistyczną na bazie przewoźnika Sunbus w Uhercu Mineralnym, gdzie przesiadłem się z busa na autobus. To samo zrobili ludzie z innego busa, który tam dojechał niedługo po moim. I dalej pojechałem do Krakowa już autobusem zamiast busem, co dało mi na tyle miejsca, że miałem 2 siedzenia dla siebie i na tyle miejsca, że dało się nagrać timelapsa. Ba, był nawet port USB nad siedzeniami, niczym w Marcelu. W Krakowie obiadek w pizzerii i przesiadka na Flixa w kierunku Amsterdamu, z którego ja oczywiście wysiadłem sobie we Wrocku, by wprawdzie fuksem, ale zdążyć na busa Anity jadącego przez moje królestwo. Zawsze to lepiej dać 7 złotych niż 50 za taksę.